Cóż my tu mamy? Mamy wyciągarkę i mamy takie coś. I cyk, in. Łocie. Łocie pierdziele, ale ciągnie dobrze.
Pociągnę z rabatem.
Siemano YouTube! Dzisiaj na tapet bierzemy takie coś. Co to jest? A to jest, słuchajcie, pilocik do wyciągarki z takim, z taką ładną smyczką. Kupiłem go już jakiś czas temu. Trochę u mnie leżał, nawet go woda zalała kilkukrotnie, więc się trzyma. I tym oto ustrojstwem będziemy mogli sobie sterować naszą piękną wyciągarką. I dzisiaj zrobię to na przykładzie Hisuna. Dlaczego? Zobaczycie później. Jest bardzo prosto, bo pod spodem jest po prostu przekaźnik od wyciągarki i bardzo łatwo się do niego dobrać, bardzo łatwo jest coś do niego podłączyć. A teraz jeszcze tak na szybko sobie przejrzę tą wspaniałą instrukcję obsługi, żebym mniej więcej wiedział, co robię. I czekam na Michała, który zaraz podjedzie mi pomóc w tym całym projekcie. No i co? Szybki filmik, mam nadzieję, dzisiaj będzie. No to zapraszam. Okej, dzieciaczki, to powiemy wam, co żeśmy tutaj z moją uroczą asystentką Michałem ogarnęli. Jak czegoś nie będę wiedział, to się Michał będzie tutaj odzywał. To jest odbiornik. Uj.
Tak.
Dobrze, niebieski kabelek Sedyndo, dlatego że to antenka.
Antena.
Jak wywnioskowaliśmy, to czarny kabelek ten to jest masa, czerwony to jest plusik i to jest sterowanko. Któreś jest na plus, któreś jest na minus, aktualnie nie wiemy. W sensie na plus, na minus, w sensie, że do przodu wypycha lub do tyłu, nie?
Aha, no tak.
No i teraz tak, żeśmy tutaj takie patenty porobili, bo tu szedł sobie plusik po zapłonie, więc zrobiliśmy taki rozgałęźnik. Ja wam tutaj gdzieś wstawię jakąś fotkę, jak to wygląda. Po to, żeby podłączyć stare zasilanie do tego pierdolniczka tutaj, ło, nie? I żeby doprowadzić zasilanie, jak widzicie, do tego pierdolniczka. E, co dalej? Tych rozgałęźników zrobiliśmy więcej, ponieważ tutaj na tym przełączniku, tak? Czy jak to się tam nazywa?
Tak, na stykach od przekaźnika.
Przekaźnik, no. Tu był podłączony i tu był podłączony albo wyciąganie, albo wciąganie i oczywiście nie pamiętamy, który niebieski to co, nie powiemy teraz.
Mhm.
To nie będziemy wam mówić, musicie sobie sami sprawdzić. Ale tu było po prostu, wiecie, na złączkę elegancką, przybliżymy elegancko, więc zrobiliśmy dokładnie ten sam patent, czyli taki rozgałęźnik tutaj, nie? Idzie sobie złączka i do jednego wchodzi, do tego wchodzi sterowanie z kierownicy, nie?
Od... Tak.
A żółtym leci sterowanie z pilocika iż. Dokładnie. I z czarnym tak samo, czyli też taki piękny rozgałęźnik, który jest se tu. O.
I wchodzi czarny kabelek od sterowania na kierownicy i biały, jak widać, z tego. I co? My już przetestowaliśmy, w sumie działa, nie?
Tak, zostało wpiąć masę.
Tak, masę trzeba wpiąć, ale to zrobimy zaraz, jak zamontujemy z powrotem tutaj sprytnie ten przekaźnik, który jak widzicie jest zajebiście w Hisunie zrobiony, czyli po prostu wkręcone totalnie w plastik i wyjebongo. Zobaczymy, czy to drugi raz nam się uda zamontować. Później tego będę kombinował, czy jakoś, nie wiem, na taśmę klejącą, bo nie ma dziurki tutaj i można by jakoś zamontować, ale musiałem znaleźć takie wkręciki strasznie malutkie i nie wiem, czy to się będzie trzymało. Jakoś to pierdyknę. No i co? No to chyba tyle gwoli wyjaśnienia, nie?
Działa.
Działa, no ale zobaczcie na tą profesjonalną robotę. Kuźwa, złączki są tutaj elegancko wsadzone, później taka termokulczka. Kurde, nie? Dobra robota, Michał, nie? No, dobra, to y, montujemy to dalej. Jak to mawiają, rachu ciachu i po strachu. Lub inni mówią rachu ciachu i do piachu. <laughs> Ale niech będzie, że po strachu. Zobaczcie. Udało się to zamontować na taśmę taką dwustronną od trzy emki. Gdzieś miałem takie kawałki, chyba bodajże z jakichś akcesoriów do GoPro. No i co? I tu mamy przekaźniczek. Wszystko jest do niego tam czy, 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 czy popodłączane. I faktycznie plusem Hisuna w tym wypadku jest to, że ten przekaźnik mamy po prostu właściwie na wierzchu i na miejscu. Jedyne co, no to trzeba sobie do niego na przykład dopasować właśnie takie złączki. O takie na przykład, taki mam zestaw. Zobaczcie, zwykłe takie, wiecie, złączki. Dzięki temu, że taki zestaw po prostu posiadam, to nie musiałem w żaden sposób tutaj tych przewodów ciąć. Tylko widzicie, no na przykład tutaj, no już teraz jest tam schowany, ale po prostu taka ładna złączka, cyk, cyk, cyk i wszystko elegancko ogarnięte. I teraz jak to działa? No działa dokładnie tak samo, jak działało wcześniej, czyli po prostu z kierownicy mamy ina i auta i tak naprawdę mamy jeszcze tego ina i auta na pilocie. I wszystko działa, wszystko pięknie funkcjonuje, jest elegancja Francja. Wszystkiego dobrego YouTube, mam nadzieję, że Wam się podoba. Wszystko działa. Weekendowy projekt, właściwie to jednodniowy, weekendowy, popołudniowy projekt. I Bangladesz, pewnie nieraz na filmiku zobaczycie, jak będę z tym pilotem walczył. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, na razie, cześć!